Witam was bardzo serdecznie, dziś będziemy kontynuowali naszą przygodę z nieścinaniem drzew. Jak dobrze widzicie, zebrałem już dosyć sporo słodyczy, więc niebawem możecie spodziewać się filmiku halloweenowego. A na razie przechodzimy do odcinka. Ja, ale... Tak czy siak, w międzyczasie zasubskrybujcie i zalajkujcie ten materiał, jeżeli wam się podoba i zachęcam do oglądania kolejnych moich materiałów, ponieważ są one zarąbiste. I zaraz będziemy ogólnie zbierali też dzieciątka, dzieci, kolekcjonowali dzieci. Więc gdzie jest moje ognisko? <laughs> Nie mam pojęcia, gdzie jest moje ognisko. O, tutaj jest. Spaliłem też krzesła pewnie, ale to już nieważne. Krzesła? Krzesła są nieważne. Bardzo dużo tych surowców, jak patrzę. Nie robimy chyba gigantycznego łóżka. Już raczej dotrwamy bez tych rzeczy. W sumie mogłem zrobić questa na nieratowanie w ogóle dzieci. To by było też spoko. No okej, ale już zrobiłem, więc nieważne. Infernal Torba ci gotuje ogólnie steki? Nie mów, że ona gotuje całe mięsko, jakie jest. Ona ci gotuje całe mięsko! Jo! Nie potrzebujesz niczego. Do podpalania po prostu. Ale quality of life rzecz. No okej, no to to jest najlepsza sakwa, jaka jest w gierce. Nie wiedziałem tego, o kurde. Myślałem, że po prostu jest lepszą sakwą. Okej, zbieramy jednak ten. Wszystko. Ała! Walone żaby. Tylko by gryzły niewinnych ludzi. Okej, tutaj coś jest? Dwa węgle. Bieremy. Twoje zwłoki też wezmę, bo one palą się za dwa. To jest jakby węgiel. Pamiętajcie, zwłoki są takim jakby węglem. Tutaj wchodzimy, bo tu może być jakaś fajna rzecz. I tak nie ma fajnej rzeczy, chyba że w tej skrzynce będzie coś legendarnego. Na przykład rewolwer. No i jest rewolwer. <laughs> Zaraz się kończy dzień, ale czy nas... No nie, teraz nie musimy się bać niczego. Jest nie burza? Co tak wali? Czemu była taka zawierucha? Okej, palimy wszystko. Teraz będziemy mieli wyupgrade'owane na maksa źródełko. W międzyczasie zobaczymy, gdzie jest to dziecko. Tam jest to dziecko. I w międzyczasie zabijemy wszystko, co stoi na naszej drodze. Oficjalnie to jest najlepsza torba. Nie ma nawet słowa o tym, że nie jest. Jesteś wolniejszy ode mnie, bo mam zarąbistą klasę. Tu jest paliwko, które zbieramy. Tutaj jest apteka, której jakimś cudem nie ma nic. Jakimś cudem tu nic nie było. Informacje, będę dziś atakowany i będę dziś atakowany. Nie fajnie. No, budka z ammo. Uciekmy 100 paliwko. Bieremy paliwko. Paliwko ja dobra byc. Ja był węgiel, ale go ominiemy, bo nas gonią straszne potwory, które chcą dorwać do naszej krwi. Więc my jadymy do ogniska ja i wygrywamy to gierka ja.
50 metalu. Powalone. Ale potrzebujemy tego. 50 drewna. Musimy go jakoś zdobyć bez ścinania drewna. Czego nie zdobędziemy raczej, wątpię w to. Ale no teraz... O, zbierzemy zwłoki. Zbierzemy zwłoki kolej naszych komradów w walce. Poległych. I może zrobimy już walkę z tym bossem piekielnym. Pyk, pyk, pyk. Pyk. Teraz wkraczamy do wulkanu. Wulkanu śmierci. I zobaczymy, czy to są krzesła jakieś? Nie, tu nie ma krzeseł. No tu nie ma krzeseł. Podejrzane. Klapnął mnie skorpion. Ała. O! O! Tadam. Mam już wystarczająco tego. Będę atakowany, więc nie będą mnie atakowali. Rel? Tutaj możemy wejść. Może będzie coś... Chociaż czy tutaj w dropach jest coś fajnego? W tej wieży? No czy... Co to ma być? Zrespił się na górze! Widzieliście to? Jest na górze! On jest na górze! Chce do mnie zejść. Podejrzany ziomek. Nie powiem. Zabijmy wielbicieli łuku. Kurde, podejrzany ziomek. Poświej totem. Zgaduję, że to jest sacrifice totem, coś takiego. Więc jest, zgaduję, do poświęceń. Więc spróbujmy poświęcić go gdzieś. Na przykład w wulkanie? Na przykład? Zostaw mnie! Już pokonałem cię, wilku. 3 sekundy się znikasz. Znikaj. Wywalajcie ode mnie. Nie chcę z wami mieć nic w pobliżu. W przydatku. W pobliżu. Mogę cię jakoś tutaj zapędzić w ogóle w róg? Żebyś spadł? Mogę? Chyba tak. Tak, mogę! I spadł. Ale zarobiście. No okej, tu już mamy krzesła. Więc co robi poświęć to, sacrifice totem? Czy możemy go tu spalić? A więc tak, daje nam... O kurde, prawie spadłem tam. Daje nam dwa poświęcenia. 3, 4, 5. Raz. Nie, nawet tego nie liczę już. Po prostu do tego. Raz, dwa, 3, 4, 5, 6, 7. Leć! Dostaliśmy fragment klejnot lasu. A, idealnie dosłownie wziąłem. Ciekawe. Ale mamy tu więcej zwłok, więc o tyle fajnie. Więcej zwłok równa się więcej zabawy. O kurde, nie, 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 zostaw mnie. Tu mam jeszcze zwłoki. Tu jest zwłoka. Granie na zwłoki. Tutaj jesteście martwi też. I co? I tam wieża była jeszcze, którą ominąłem kompletnie. Pożywimy się tymi kawałkami jedzenia. Marszałka. Jakby to powiedział pewnie. A ty wyjdziesz stamtąd? Dzięki. Oj, oj, nie, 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 nie. My się zabandużujemy.
A, was wziąłem już. A to słabo akurat. Z mojej strony, że zapomniałem. Bardzo przepraszam, że zapomniałem o waszych zwłokach. No i co, tego kolegę można zniszczyć. O kurde, musimy wrócić do tego, do bazy naszej. Zapomniałem. Bo bandyci nam niszczą ogień. Okej, krzesło jedno poświęciłem. Jeszcze dwa poświęcenia. Zespałił się tutaj. W lawie jest. Baran jest w lawie. Czyli jest nieśmiertelny. A my sobie zróbmy... Uuu, ile tego. Fajnie, fajnie. I wracamy do naszego ogniska. On jest przed nami. O, on może nam ścinać drewna! Możemy go używać jako ścinanie drewna. To dawaj tutaj, dawaj tutaj. A, zblokował się. Nie fajnie działasz, kolego, nie fajnie. Dawaj tutaj, o, i tutaj polecisz. Oj, ściął nam drewienko, jak zarobiście. Okej, ale tutaj już nie fajnie to się dzieje. A możesz takie duże drewno? Drewno? Możesz? Chyba nie. Nie, nie może dużych. Szkoda. Ile tu was jest? Nie za dużo? Więcej was matka nie miała? Ała, i prawie mnie zabili. Umarli mnie. Okej. Nie no, wypalili mi ognisko. Jesteście ohydni. Szczerze. Szczerze mówiąc, jesteście ohydni. O nie, to są krzesła, które miały mi posłużyć do czego innego. Spaliłem moje krzesła, nie. Ech, no okej, zabiję królika, zjem jego mięsko. Nie no, zarąbiste to jest. Zarąbiste. Okej, i ta noc jest bardzo niebezpieczna. Tutaj jest latarka. No, chodź, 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 chodź. Chodź, kolego. O kurde, nawet nie wiem, gdzie jest ogień. Bo mapa na mnie działa. Ale nic nie szkodzi. Dopóki jesteś daleko mnie, jest git. Bo jesteś daleko mnie, nie? Jesteś, jesteś. Przestań tak być. Ojej, jeden fuel drukałem. Chciałem zobaczyć... Okej, to pójdę tutaj na górę. Nie! Ty wchodzisz tym? Wchodzi! On wchodzi! To chodzi! Potrzebuję latarki. Okej, przeżyję to po prostu bez ogniska. Ale ominąłem je widocznie.
Tutaj gdzieś. Okej. Jest git. Ale nie wiedziałem, że on potrafi wchodzić po tym. Kto mógł się tego spodziewać, że on potrafi wchodzić? Tutaj jest moje ognisko. Ajajaj. Kolega. Nie rób mi tak. Kolega. Ale to było straszne. Ja. I gdzie to przeszedłem niby? Gdzie wypuściłem to paliwko? Nawet nie wiem. Chyba tam. Coś złego się zbliży kolejny raz. No trudno się mówi. Przynajmniej nie będę musiał umierać. <laughs> Czemu? Teraz pada. Okej, tutaj wypuściłem ten kanister. Jest git. Mamy parę... Tu mamy 3 kanistry. Jest git. It's fine, it's fine. Nasze ognisko jest fine. Tutaj pójdziemy, bo on zniszczył te drewienka. O, tutaj są nawet. To sobie ich użyjemy, żeby... No bo technicznie ja ich nie ściąłem, nie? To baran je ściął, więc bez przesady. <laughs> Bez przesady. I mamy ulepszoną rzemiosło. Teraz potrzebujemy jednego cultist gema. Tadam. Którego mamy. I jeszcze 14 drewna. Kurde, kij błyskawic jest drogi. Wolę dostać piorunem prosto w czaszkę, niż kupić go jak normalny człowiek. Tutaj możemy zrobić ten dungeon, tylko chociaż jest 40 sekund. Okej, zdążymy zrobić dungeon i będzie git. I wrócimy sobie. Okej, prawie jesteśmy. Oj, oj, oj. Myślałem, że się nie zrespiłeś, kolego. Nie wiem czemu. Tak myślałem. Trochę głupio z mojej strony. Oj, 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 ty skaczesz. Ty skaczesz, ty się ruszasz. Okej, tego nie przewidział. I tam jest, sobie zastrzelimy. I teraz po drugiej stronie jest. Okej. I to jest koniec. A, cultist gemy możemy. I otworzymy sobie skrzyneczki. Jak zwykle diamenciki. Dozbieramy. No i co dropnie z tego? Pancerz! Pancerz jest zarąbisty. Okej, weźmiemy sobie ten dżemik. Bo czemu by nie? I mamy już pancerz. Kolejny dzecak. Chodź tu, dzecko. Mamy je. Mamy je! I wypuszczamy je. I teraz idziemy po kolejne. Jak najszybciej. 900 tom. Idziemy. Tutaj będą już niedźwiedzie, więc może trochę będzie skomplikowaniej, ale nie powinno być to aż takie trudne. O kurde! Ale ochroniłem się <laughs> przed atakiem. Ale ty szybki jesteś teraz. Od kiedy ty jesteś taki szybki? No kończ! Ała! No jednak przed jednym się nie ochroniłem. Ale i tak mało damage mi robi. Uff. Nie wypalaj się ognisko, nie wypalaj się ognisko. Proszę.
Jej, w końcu. O, widać chmury, dzięki którym piorun? No okej, no to nie jest RNG w takim razie. Trzeba patrzeć na górę po prostu. Myślę, że to jest RNG kompletne. I kurde, jeszcze niedźwiedzią tam dostaliśmy, zarąbiście. Ała. Trzeba patrzeć na te chmury. No, formuje się. Ty, no to zarąbiście jest. Bierzemy złoty... Ojej, bandaż, bandaż, bandaż. Nie umieramy od walonych wilków. Nie ma szans. Zostawcie mnie. Zostawiły mnie. No i kolejne dziecko bierzemy. Dzięki. Masz tu jakąś skrzyneczkę? Masz szmaragdową skrzyneczkę, jak fajnie. Ciekawe, co w niej będzie. Chociaż mamy już takie najlepsze dropy, więc... No. Słabo, słabe, słabe dropy, słabe dropy. Weźmiemy sobie skórę, bo skóra też jest fajna. No i jak chcemy napędzić ognisko w sumie? No bo już nie mamy takich węgli czy innych takich, nie? To jak my to zrobimy? Tutaj widzę na wszelki wielki. 3 drewienka. No ale to mi nie starczy na całe ognisko, bez przesady. Bez przesady. I czwartego kida już chyba nie ratujemy, nie ma po co. Nie mam powodu do tego. Ajajaj, ajajaj, ajajaj. No nie fajnie bym powiedział. A dzisiaj i tak jeleniowi brakuje pokarmu. To i tak muszę się ukryć. Okej, no to co? No to ukrywamy się w domku. Ojej, ojej. Ale beznadziejny jestem. Ale beznadziejny jestem. Ja nie wierzę. Kurde, ale jestem beznadziejny. Ja nie wierzę. Domek, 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 domek. Mamy! Okej, to już nas nic nie zabije. O nie, tutaj nas może zabić jednak coś. Ojej, oj, tu może nas zabić ten śmieć. Jak on się nazywa? Wilk. Wejdziemy do szafy. Tu nas... Mówiłem, że wilk nas się to zrespi i nas zabije. Gdybym się nie schował do szafy, to bym nie znalazł. Ja. No, zabijemy go w ten sposób. Nie możemy? Czemu nie możemy tak go zabijać? Dziwne. Ja wolę, że ja żyję jeszcze. To jest niesamowite, jakie mam szczęście w tym ranie. To jest zaprawdę niemożliwe. To, że jeszcze dycham. Ja. Okej, to wywalone w sumie w ogniu. Czemu ognisko jest niewypalone? Coś złego jeszcze przychodzi dzisiaj. Nie.
<gasps> Nie. Czemu to zawsze musi być coś okropnego, coś złego? Czemu nie mogą na przykład, nie wiem, przyjść do mnie goście? Fajnie by było, przychodzi sobie do mnie ziomek na przykład od tego, od researchu, przychodzi do mnie ziomek od furniturów, mamy, kurde, przyjęcie jakieś tam, nie wiem, herbaciane. Zarąbiste to by było, a nie, kurde, coś złego przychodzi. Czemu zawsze coś złego? Bierzemy 4 i idziemy. Idziemy stąd, bo musimy zabić teraz wielkiego złego kultystę, króla kultystów, chyba on tak się nazywa. Tylko czy mamy w ogóle jego tutaj teren? Chyba nie mamy. Na pewno tu będziesz. Mamy tego, mamuta jakimś cudem. Co tu robi mamut? Co? Czym ty jesteś? Beczka, beczka fuela. Ty się przydasz, jeżeli musimy wylewelować. Tutaj krzesła są. Ale czy my potrzebujemy krzeseł do... Czy my potrzebujemy krzeseł w ogóle? No, nie powiedział. Jeszcze otworzymy te skrzyneczki, ale na razie się przyjdziemy tutaj między... O, na przykład bandaż się przyda bardzo. I ognisko się powoli zmniejsza, niefortunnie. A. Parkour. I czy my chcemy zabić mamuta? Tak de facto. Czy my chcemy zabić to niewinne stworzenie, które niczym nie zagroziło? Nie zawiniło? Nie. Nie zrobię tego. Nie zabiję mamuta. Uniki, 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 uniki. Okej. Uniki, uniki, uniki. Robię uniki i wracamy. Jednak muszę kompletne ognisko mieć. Albo się po prostu nie zrespił. To mnie goni. Nawet nie wiem. No wilk mnie goni. A kto inny? Alfa wilk. Kurde, co ty robisz? Po co tu jesteś w ogóle? Przecież się stawiłem na miejscu. Nie musisz mnie gonić. Nie musisz mnie gonić. Na pewno kogoś trafiło, nie? Nie ma opcji, że przeszedł po prostu przez każdego ten pocisk. E? Przecież są tutaj przeciwnicy. O co ci chodzi? Zostaw mnie. Jeleniu. Kurde, zostawcie mnie! Jestem głodny. Wszystko na nie. Wszystko na nie. Jak zwykle. Nie! Wymieniłem worek na zły! Teraz nie mogę podpalać sobie rzeczy. Szczerze? Infernal worek jest najlepszym workiem. To jest minus. To nie powinno się tak zmieniać. Jak ma inne zastosowanie, to powinno móc się zmienić. Zostaw mnie. Zostaw mnie, złoczyńcu. Nie, nie chcę siekiery. Nie potrzebuję jej w swoim życiu. <laughs> Zrywałem już z wami. Teraz nie będę już palił. Nie będę palił drewna, które wybrało mnie. Tutaj wezmę sobie węgiel za to. Węgiel mogę palić. Węgiel jest beznadziejny. No to normalnie sobie leży standalone taka siekierka. Powalona. Tutaj może będzie? Jest, jest węgiel. Węglel. Tutaj nie chcę chyba nic robić. Chociaż? What? O, węgiel na przywitanie? Chcą chyba mnie tutaj. Skrzyneczka na przywitanie? Chcą mnie chyba tutaj.
Beczuszka na przywitanie? Dzięki, ja stąd spadam teraz. I wracamy do ognia, w którym wszystko się zaczęło. Szczerze, jesteśmy tacy już wykokszeni. Już chyba nic nie potrzebujemy. Oprócz chuchającego jelenia w moje ucho. Podejrzane. Mamy! Mamy! Ulepszyło się! Nie wiem nawet, czy jest głodny teraz, czy nie. Ale już nam nie podpala. Torebka. Downgrade. To był downgrade. Ale nie ma co. Nasza latarka nam pomoże przetrwać. I na pewno teraz znajdziemy miejsce przywoływania króla. O, cześć panie Ramie. Jak to od razu wystartował? Nie ładował się w ogóle. Noce ci skracają czas ładowania. I skrętność? Czy noce ci ładują skrętność lepszą? Ale tym spamisz teraz, ja! Nie no, spamisz tym mocno. Okej, ja tutaj po prostu. No i co? Nie potrafisz po drabinie wchodzić, co? A? Nobie? Ale powalony teraz jest jeleń, jak szybko mu się to ładuje. Broken. Broaken. Jesteśmy na mapce bez króla w ogóle. Chyba? Nie, to jest król. To jest dom króla. Osiem jest głodny. Trzeba szybko pokonać tego króla. To co będzie adekwatną bronią na to? Chyba tak. Ta. I ciebie już... Ojej, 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 oj, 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 oj. Nie, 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 nie. Ciebie po prostu tak odgonimy. Bo jesteś nam zbędny. Idziemy zespałnić króla. 2, 3, 4. 4. I się spałni. Cultist King has been summoned. Przybył. Musimy go teraz pokonać. Ale masz mało HP. Już Frog King jest mocniejszy. Nobie. Nie, no easy jesteś przecież. Jeszcze nie masz pewnie specjalnych, chyba że masz jakieś specjalne ataki, których nie wiem. Masz może? Powiedz, że nie masz. Wtedy będę ucieszony. Okej, okej. Prawie. I bum! Mamy! Mamy! Zabity! Zabity wróg. I Wildfire 2 dropnął. I co to jest? Ale to jest ta Infernal Kusza. Ona jest zarąbista. To jest jedna z fajniejszych broniek. Można cię parę razy samonować w ogóle? Nie, nie można, bo teraz są otworzone te. To szkoda, ja bym chciał cię farmić. Na przykład jakbyś był farmiarką takich tych, jak one się nazywają? Wildfire'ów, to by było zarąbiste akurat.
Ale co, mamy antlera. Co się robi z antlera? <laughs> To jest też jakiś helmet typu mamut helmet? Czyżby to było to? Spodziewam się, że tak. Więc trzeba znaleźć kuźnię. Okej, mamy kuźnię znalezioną. Zobaczymy, może coś tam będzie fajnego. Ale będę atakowany, więc nic z tego nie zobaczę. Nie, zostaw mnie. O! Głodny jest! Głodny jest! Nie mogę. Idź do ogniska. Czemu zawsze jest głodny ten jeleń? Jakby mu kurde, jedzenia nie dawali. Okej. Teraz mamy lepszą kuszę. Zobaczymy, jak się sprawuje. Jedyne co wiem, to że podpala. No, w sumie damage ma spoko. Ładuje się też, nieskończone ammo. O kurde, zostaw mnie. Zostaw mnie! Ja, ale was jest dużo. Ale was jest dużo. Okej, największy plus tego to, że podpala. <laughs> Reszta jest do wywalenia tej kuszy. Nie, podpala i ma nieskończone ammo, sorry. Ała, ile tu jest rzeczy do unikania teraz. Ta gra stała się czymś innym niż była wcześniej. Okej, nie mamy już. Piekielna kusza. Dawaj. Wierzę w ciebie. I teraz tylko... Otrzymano 3 diamenty. Przeszliśmy. Przeszliśmy G. Oficjalnie przeszliśmy grę bez jakiegokolwiek tego drewna. Pokonaliśmy każdego. Jesteśmy wielkim wygranym. A więc tylko go zabijemy, już możemy kończyć. Dodgeball, dodgeball. Jestem lepszy, jestem lepszy. A, masz. A? Masz. O! Trafiłem. Jest! A więc to na tyle. Na tyle! Rozumiecie? Udało nam się wszystko! Challenge zrobiony! Wow! Ale to było ciężkie wyzwanie. Jak mam być szczery. Ten początek? Okropny. Chyba najgorszy początek, jaki można sobie wyobrazić. I o. W każdym razie. Dziękuję widzowie za oglądanie. Jeszcze raz wam przypominam, zostawcie subskrypcję oraz lajka, jeżeli wam się podobał ten materiał. I widzimy się w kolejnym materiale. Bye!